Hello kochani! Ja niedługo wyjeżdżam, już za dwie godziny, na samolot w Sardynię. Idziemy się pakować. Mam rzeczy, spódniczki, sukienki. I też fajny topik, co kupiłam ostatnio. Taki wakacyjny. Taką też fajną sukienkę kupiłam, taką spódniczkę, taką białą, do różnych outfitów, takich letnich. Takie mini shorty. Teraz są takie popularne, że się chodzi właśnie w takich outfitach z mini shortami. Także zrobimy teraz szybkie y, pakowanko tego. Tu jeszcze mam nawet kostiumy. Taki mam w tym roku. Jeszcze limonkowy. Też taki zwykły czarny. Sukienki, spodenki. Topiki. Ogólnie mam problem z zapięciem walizki. Mm, I nie wiem, co mam teraz zrobić. Bo ja mam tylko pół walizki, tej małej. I ja tego nie zmieszczę po prostu. Więc muszę wziąć do podręcznego plecaka resztę bielizny i kosmetyki jeszcze muszę spakować.
Jesteśmy! Witam was w pierwszym dniu. Powiem wam, że jest taki wiatr straszny. Zbieramy się na plażę, tu mam siatkę jakimiś kremami. Wczoraj już nie nagrywałam nic, bo wróciliśmy późno. To była jakaś dwudziesta trzecia, byliśmy na lotnisku. Nas odebrał tata i w sumie tylko przyjechaliśmy na kemping, poszliśmy spać. Jeszcze coś tam zjedliśmy i w sumie to tyle. Także zaraz lecimy na plażę. Let's go! Jesteśmy na plaży, ale strasznie wieje. Nie wiem, czy w ogóle mnie słychać. Jestem tu już ogólnie od trzynastej trzydzieści. Mm, jest już jakaś szesnasta trzydzieści. Także już trochę tu siedzę. Właśnie wracam z plaży. Tak wiało. Nie wiem, czy widzicie moje włosy, ale są w stanie masakrycznym. Także teraz pierwsze co, to idę się myć. Później chcę dla was montować filmik. Mam parę zaległości, jeśli chodzi o YouTube'a.
Hi guys! Witam się z wami kolejnego dnia. Ogólnie jeszcze powiem na wstępie, że nie tego się nie przestraszycie tutaj, ale to są y, pianki, które się tutaj słyszą. Że nie wiadomo, nie wiadomo co to jest. Stwierdziłam, że zrobimy sobie dzisiaj razem skincare. Mamy dzisiaj trzeci dzień tutaj. Mamy dokładnie godzinkę dwunastą dwa. Wstałam jakieś dziesiątej. Mam tu moją kosmetyczkę. I ogólnie z góry przepraszam was za tutaj hałasy i odgłosy, ale dosłownie za mną jest droga. Właściwie jakby jest płot i jest droga. To nie jest zależne ode mnie, więc z góry po prostu mówię, że mogą być jakieś odgłosy aut. Okej, więc tak, zaczniemy sobie od znalezienia jakichś spineczek. Kupiłam sobie takie spineczki białe. W ogóle miałam takie też różowe i czarne, ale mi się zgubiły. Okej, mamy tak, takie białe spineczki i teraz sobie zapniemy. Mm, zaczynamy sobie od serum. Tu mam takie z Lirene, takie nawilżające z kwasem hialuronowym. Co, mogę opowiedzieć co u mnie i jakie mam plany na dzisiaj. Dzisiaj u nas są chmury, więc jeśli chodzi o opalanie, to trochę słabo. Także pójdę na plażę, chwilkę sobie poleżę. To jutro już troszkę więcej słońca, więc może jutro się uda poopalać. Fajnie by było. Bierzemy sobie teraz taki kremik nawilżający. Ok, kolejny, kolejny produkt. Jest to oczywiście S P F, bo teraz to jest must have na co dzień. Akurat z Iwostinu wam już wielokrotnie, jeśli tu jesteście dłużej, to wiecie, że ja wam zawsze polecam ten z Iwostinu. To jest tak super baza pod makijaż, taki jest leciutki, mega fajny. To nie jest reklama jak coś, jakby ja to mówię z mojego własnego polecenia. Yy, to mi się troszkę <laughs> bardziej bolało, Boże. Przechodzimy sobie do mojego ulubieńca, ale zaklasnęłam. Mojego ulubieńca ostatnimi czasy, czyli na lato idealne kropelki brązujące. Kocham je, uwielbiam. Więc jeśli jesteście trochę właśnie bledzi na twarzach, chcecie mieć taki efekt opalenizny, kupujcie, jakby serio to jest drogie, ale opłacalne. Jak mi to starczy na całe wakacje, to naprawdę będę to kupowała. Bo naprawdę super produkt.
Myślę, że ten efekt widać, że jestem teraz taka bardziej opalona. Także ja teraz się zbieram na plażę. Pokażę wam, co też spakuję, co biorę i w ogóle. Także zrobię sobie taki pack with me to the beach. So let's go. Hello, witam was. Więc tak, ja się właśnie przebrałam w kostium już i będziemy się pakować na plażę. Biorę sobie taką siateczkę i tak, pokroiłam sobie właśnie arbuzika. Proszę bardzo. Jezus, kocham arbuza na plaży. Po prostu to jest taki vibe jeść arbuza na plaży. Naprawdę uwielbiam. Także mamy arbuzika. To sobie pakuję tutaj. Kolejna rzecz to są oczywiście okulary. Czapeczka. Czapeczka oczywiście do opalania, żeby mi nie świeciło w twarz. AirPodsy. Bardzo lubię sobie słuchać na przykład podcastów, jak się opalam, czy muzyki. Także AirPodsy to jest ważna, ważna rzecz. Biorę sobie też klamrę, ponieważ wczoraj, nie, przedwczoraj jak byłam, to był taki wiatr, że to był po prostu koniec. Dzisiaj też troszkę jest, więc zobaczymy, jak będzie na plaży już. Ale był taki wiatr, że po prostu marzyłam, żeby sobie związać czymś włosy, a sobie nie wzięłam gumki. I po prostu musiałam się męczyć tymi włosami, więc biorę dzisiaj już klamrę na wszelki wypadek, także sobie ją zapniemy tutaj. O, super. Oczywiście woda zimna. Pamiętajcie o nawadnianiu się, także oczywiście duża woda. Telefon, wiadomo. Aparat, który sobie za chwilę spakuję do tego, bo zabieram was ze sobą. Takie czarne klapeczki, jakby takie ala japonki, na takim podwyższonym, na takiej platformie. I Boże, są tak wygodne. I są jakoś ciężkie. Biorę sobie oczywiście też ręczniczek. Ubrałam sobie też takie pareo, tak sobie nawinęłam je tutaj, żebym miała czymś się okryć teraz, tak będę sobie iść. Potem się na tą plażę idzie około siedem minut. Także tak. Właśnie na plaży. Nie wiem, czy to słychać, ale opalam się. Tam są chmury, więc nie wiem, czy w ogóle opalam. Ale chociaż jest fajnie, słychać morze.
My się właśnie zbieramy na plażę, taką niedaleko nas. Ten żółwik ma taki słodki. Dziś mam taką sukienkę, taką siateczkową. Już jest w ogóle południe. Jest przepiękna woda, widzicie to? Jest tak przezroczysta. Hello guys. Ja wstałam w godzinie piątej czterdzieści, ponieważ za jakoś czternaście minut jest wschód słońca. Chciałam po prostu wstać na wschód, zobaczyć, jak to wygląda. Także idziemy teraz na drugą stronę kempingu i jestem mega ciekawa, jak będzie wyglądało, bo w sumie nie ma chmur i mini księżyc jeszcze. To tak fajne wstać o tej godzinie, bo jeszcze jakby nie wiecie, nikogo jeszcze prawie nie ma obudzonego, tylko są ptaszki. Czekamy na wschód i jeszcze nie ma. Jest, patrzcie.
Ogólnie dzisiaj płyniemy statkiem. Mamy rejs taki, taką wycieczkę, także mega fajnie. Będzie zaraz trochę content pewnie z dzisiaj. Jest jakiś plaż, także nie mogę się doczekać. Idziemy też na śniadanko do miasteczka. Mamy wyjazd o ósmej trzydzieści jakoś stąd. Jeszcze dwie godziny w sumie. I się spokojnie ogarnę. Wybiorę outfity i w ogóle. Właśnie na statku. Taka łazienka to jest. Woda jest tutaj nawet coś. My właśnie jedziemy do miasteczka ostatni raz, bo już jutro wyjeżdżamy. Także zbieramy się i jedziemy na jakieś jedzonko. Ostatnia kolacja właśnie tutaj. Jutro mamy prom. Jakoś koło południa. Także lecimy na to jedzonko sobie jeszcze poenjoyować w tym miasteczku tutaj obok nas. Mam ochotę na jakieś owoce morza. Także było tak dobre i dosłownie ten makaron, takie kuleczki, to było tak dobre, że naprawdę jeszcze wzięliśmy taką pizzę marinara i serio było tak dobre, przepyszne. Teraz idę na takie targi, są takie różne bransoletki w ogóle.
Wzięliśmy sobie lodziki. Są takie dobre, pistacjowe. Jesteśmy już na statku. Patrzcie. Ta winda nie działa. Ja się przestraszyłam. I przysięgam, tak mi boli głowa, jest mi zimno. Po prostu chyba się w ogóle zgubiłam. Lecę na górę, bo chciałam wam pokazać, jak wygląda na górze tutaj. Jak już wychodzę na pole i wam pokażę, jak wygląda. Jestem już w domu i tak się cieszę. Zrobiłam sobie moje ulubiony napój, czyli matcha. Tak dawno nie piłam, jakoś trzy tygodnie i musiałam sobie zrobić. I nie wiem, jak można nie lubić matchy. Chciałam wam powiedzieć, jaką rzecz sobie kupiłam na wyjeździe, taką taką pamiątkę. I jest to taka bransoletka. Mi się mega podoba. Jest złota. Ostatnio mam fazę na złoto bardzo. A mam właśnie mało biżuterii złotych, więc uważam, że mega fajna. Także taka pamiątka z Sardynii. Fajna taka bransoletka. Jeszcze myślałam o pierścionku złotym, ale w końcu wzięłam bransoletkę, bo stwierdziłam, że będę jej częściej używać. Też pierścionki się łatwo gubią w sumie. No. Także mam nadzieję, że wam się podobał ten filmik z Sardynii. Dajcie znać w komentarzu. Ja już z wami żegnam. Do kolejnego odcinka. A ja będę pić moją matchę. W końcu.